Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić szybką piątkę, czyli pięć ćwiczeń na klatkę. Każde z ćwiczeń będzie trwało trzydzieści sekund, między ćwiczeniami będzie trzydzieści sekund przerwy. Także bez zbędnego gadania rozpoczynamy trening. Powodzenia! Ok, startujemy za dziesięć sekund. Pierwsza będzie pompka negatywna. Każda z nich ma trwać dziesięć sekund, czyli przez trzydzieści sekund łatwo policzyć, że zrobimy ich trzy. I lecimy. Powolutku się opuszczamy przez dziesięć sekund. Staramy się utrzymać jednostajny ruch. Ja jeszcze patrzę na zegarek. Ok, idziemy do góry. I druga. I pracujemy. Powolutku opuszczamy się. Lecimy, lecimy. Ok, ostatnia przed nami. Powoli opuszczamy się. trzy, dwa, jeden. Ok, jesteśmy po naszym pierwszym ćwiczeniu. <clears throat> Macie czas na odpoczynek. Rozluźnijcie tą klatkę, bo przed nami jeszcze cztery ćwiczenia, a każde następne może być cięższe. Drugie ćwiczenie to pompeczka z kątem dziewięćdziesiąt stopni. Staramy się utrzymać też ten sam ruch przez całe te trzydzieści sekund. Może być ciężko, jeśli będzie, róbcie to z kolan i pracujemy. Ale starajcie się nie robić tego z kolan. I pracujemy. trzy, dwa, jeden i jazda. I powolutku, ale jednym tempem. I do góry. Pracujemy cały czas. Zostało jeszcze piętnaście sekund w tym momencie. Lecimy. trzy, dwa, jeden. Ok, mamy chwilkę przerwy. Rozluźnijcie mięśnie, odpoczywajcie. To jest czas dla Was. Zaraz będziemy robić standardową pompeczkę, czyli kąt czterdzieści pięć stopni. Tak samo będziemy starali się utrzymać jedno tempo. Odpoczywamy jeszcze przez dziesięć sekund. Ja wiem, że już klatka się nieco napina, ale o to chodzi. Zaraz startujemy i standardowe pompeczki. Czas zacząć. Lecimy. I do góry. Powoli i pracujemy. Jazda, jazda. Ja troszkę zaniemówiłem, a to przez to, że wcale nie jest łatwo robić każde ćwiczenie na klatkę w takich krótkich odstępach czasu, ale to jest szybka piątka, więc musimy to zrobić. Jeszcze jedno zdążę. Ok.
Mamy chwilkę przerwy, jesteśmy już po trzecim ćwiczeniu. Zostały nam jeszcze tylko dwa. Następnym ćwiczeniem będzie pompka, ale do kompletnego położenia się podniesiemy nasze dłonie lekko na zie- nad ziemię i będziemy wracać do góry. I tak samo będziemy pracowali przez trzydzieści sekund. Ok, do pozycji i pracujemy. Pyk, do góry i do góry. I lecimy cały czas przez trzydzieści sekund. Ja wiem, że właśnie to jest mocne utrudnienie podniesienie tych dłoni. Mimo tego, że wygląda to niepozornie, to jednak jest ciężkie. I jazda. Zdążymy jeszcze. Ok, mamy przerwę. trzydzieści sekund odpoczynku. A na samym końcu zrobimy pompeczkę diamentową. Będziemy układać nasze dłonie w takiej pozycji. Postaramy się zrobić przez trzydzieści tą pompeczkę diamentową, ale jako że mocno już zmęczyliśmy tą klatkę, to róbmy to ćwiczenie z kolan. Także ja już się ułożę bokiem, żebym miał większy komfort na kolanach. Pozycja diamentowa i pracujemy. Nasze kolana są na ziemi, nasze stopy także. I lecimy przez trzydzieści sekund. I praca. Została jeszcze dyszka. Ja już mam mega ciężko. Pewnie wy też. Ale już końcóweczka. I ostatnia. Okej. Dziękuję, że byliście ze mną na tym krótkim, ale bardzo intensywnym treningu. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę, komentarza, subskrypcji i dzwoneczek. W komentarzu też możecie napisać, jaką chcecie następną szybką piątkę. Trzymajcie się, na razie, cześć!